Cartalo jest to silnik wykorzystywany do tworzenia dedykowanych sklepów internetowych, który ułatwia właścicielom e-sklepów w zarządzaniu sprzedażą w internecie. Z dumą podkreślamy, że rozwiązanie powstało i jest rozwijane w Łodzi. Cartalo umożliwia dostosowanie rozwiązań pod konkretne, indywidualne potrzeby. Rozwiązanie będzie też odpowiednie dla e-commerce'ów, które ciągle się rozwijają, a także planują ekspansję zagraniczną. Obecnie u jednego z naszych klientów sklep oparty o Cartalo działa w 13 wersjach językowych i sprzedaje w 26 krajach. Cartalo to nowoczesne, dedykowane narzędzie, które rozwija biznes niezależnie od branży. Proponujemy skalowalny system szyty na miarę, dzięki któremu prowadzenie sklepu jest łatwe, szybkie i opłacalne.
Cartalo jest idealnym rozwiązaniem dla dużych e-commerce, ponieważ jest wydajne, jest szyte na miarę, bezpieczne i daje szerokie możliwości, jeśli chodzi o integrację z zewnętrznymi systemami. W zależności od potrzeb i możliwości naszych klientów wdrażamy sklepy internetowe nawet w 3 miesiące. Realizując na co dzień projekty, pracujemy z wykorzystaniem narzędzi Scruma, dzięki czemu nasza praca jest dużo bardziej transparentna zarówno dla pracowników wewnątrz naszej firmy, jak i dla naszych klientów. Zespoły spotykają się na bieżąco, żeby omawiać zadania, które realizują, dzięki czemu jesteśmy w stanie szybciej reagować na wszelkie trudności, które pojawiają się w realizacji projektu.
Cartalo jest bardzo rozbudowanym systemem e-commerce'owym. Został stworzony dla dużych i średnich firm. Ma bardzo wiele przydatnych funkcjonalności, takich jak dział marketingu czy rozwinięty dział SEO. Cartalo jest zintegrowane z innymi systemami, takimi jak SalesManago, BaseLinker czy FreshMail. Cartalo ma wiele przydatnych funkcji istotnych z punktu widzenia klienta końcowego. Są to powiadomienia o dostępności, schowek, z którego można bezpośrednio dodać produkt do koszyka, tabele rozmiarów, które są przypisywane do danego produktu indywidualnie, moduł zwrotów, który jest bardzo rozwinięty i pozwala klientowi w łatwy sposób dokonać zwrotu bez konieczności wypełniania dokumentów tekstowych. Lista fiszek, która komunikuje klientowi, które produkty są nowościami albo które są w promocjach. Tabela rozmiarów, które są indywidualnie przypisywane do danego produktu. Cartalo jest zintegrowane z czołowymi firmami kurierskimi, co pozwala w łatwy sposób wdrożyć ten system u klienta.
Cartalo napisaliśmy w technologii PHP. Jeśli chodzi o stronę bazodanową, opieramy się na rozwiązaniach postgresowych. Od strony serwerowej Cartalo osadzone jest w przestrzeni rozproszonych serwerów aplikacyjnych, jak i chmurowych, już w celu dostarczania kontentu końcowym użytkownikom. W skład naszego produktu wchodzi też wiele dodatkowych narzędzi, aplikacji pomocniczych, takich jak mechanizmy cache'ujące, statystyczno-analityczne, a także dbające o bezpieczeństwo, jak na przykład WAF. Cartalo możemy zintegrować z wieloma systemami zewnętrznymi. Posiadamy już wiele gotowych integracji w obrębie naszego silnika.
Cartalo, zarówno nasza aplikacja CMS-owa dostępna dla operatorów, jak i już frontowa, sklepowa, jest przygotowana z myślą o współpracy z urządzeniami desktopowymi, jak i urządzeniami mobilnymi. Nasze zespoły frontendowe oraz analityczne czy user experience'owe stale monitorują sytuację na rynku i pomagają nam dostosować nasz produkt do zmieniającego się otoczenia.
Testujemy na każdym etapie projektu. Od początkowych prac w projekcie, w trakcie rozwoju oprogramowania o nowe funkcjonalności, jak również po wdrożeniu projektu na produkcję. Wykonujemy testy funkcjonalne, integracyjne, wizualne, także akceptacyjne. Też warto wspomnieć, że testy to nie tylko weryfikacja nowych funkcjonalności ze specyfikacją, ale również ocena, czy dostarczane oprogramowanie jest przejrzyste i przyjazne dla użytkowników. Mamy dwa zespoły testerskie. Obecnie zespół kilkunastu osób dba o zapewnienie jakości oprogramowania wypuszczanego przez naszą firmę. Testowanie daje nam poczucie, że wdrażany produkt działa poprawnie, zgodnie z oczekiwaniami naszych klientów. Dzięki testom oprogramowanie, które jest wdrażane na produkcję, jest jak najwyższej jakości i minimalizujemy tym samym ryzyko wystąpienia błędów. Te ewentualne błędy staramy się wychwytywać w fazie testów.